Cześć, siemaneczko. To jest mój pierwszy live na tym kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. To będzie mój pierwszy raz, jak nagrywam live'a w Brawl Stars. Dawniej nagrywałem różne no, filmiki takie, a teraz to sobie nagrywam Brawl Stars. Zaczekajcie, już wchodzę. Tutaj. No dobra. Dobra, możemy przechodzić już do grania, tylko coś musiałem po prostu sprawdzić. Ale się chyba nie da. Już, dobra. Zaczynamy grać. No to co? No to naciskamy. Yy, zagramy sobie solówę. Kim zagramy? Kim? Ja myślę, że Dynamike'em. No i naciskamy gotowy. Start. Dobra, lecimy. O nie, nie, ból, ból. No nie, zabrał mi, zabrał mi. Dobrze, bierz go. Dobrze. Zabierz go, tak, tak, dawaj. No jest. Dobrze. Pykol, dobrze. Lecimy dalej. Tutaj, o nie. Tik. Tikol, tikol. Pyk, dobrze, pokonany. Lecimy teraz sobie tutaj. O nie, widzieliście Szelka, Szelka, Szelka. Kaj ty się kryjesz? No, ta... Jak ja w nią trafiłam pięćset razy już. Chyba z pięćset razy, no. No patrz, nubę. A ona się już chciała poddać. Już powiedziała, nope. Lecimy tam. Pyk.
O, tu jest. Nita. Pyk. No, koala, nie koala. Misiu. Się pomyliło teraz koalą, misiem. Pyk dostał. Pyk dostał. Pyk dostał. Pięknie. Graliśmy plus dziesięć w ogóle, ja. Dobra. Lecimy dalej. O, mamy dodatkowe żetony, już nam się skończyły. Jeżeli chcecie, żebym dzisiaj dobił do Megaboxa. Ej, do Megaboxa. Chcę dobić. Dobra. Ile live? Już trzy minuty. Dobra. Cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Paul Games. Dzisiaj sobie nakręcimy live'a z Brawl Stars, bo nie było dawno Brawl Stars. Sobie zagramy. O dobra, będziemy mogli sobie zagrać.